Nawiasem mówiąc, starałem się robić to wszystko bardzo dokładnie, więc w rozdziale o Polsce zagłębiłem się w polską tęsknotę, polską specyfikę, polską depresję, polskie ambicje i polską dumę. Wszystko to stało się dla mnie częścią egzystencjalnego doświadczenia. Nie jestem w stanie odnosić się wobec nich wyłącznie wrogo. Oczywiście, jeśli spotkamy się na polu bitwy, to trzeba będzie walczyć. Cóż począć. Choć ja osobiście preferowałbym taką, może trochę utopijną koncepcję tradycjonalistycznego sojuszu z Polakami. Uważam, że to możliwe. Mało kto mnie w tej kwestii popiera z naszej i z waszej strony. Są jednak wśród ludzi wyjątki. Może to autentycznie paradoksalne, ale obecnie na Zachodzie większość moich zdeklarowanych zwolenników to Polacy. Są wśród nich Polacy, którzy dorastali w Stanach Zjednoczonych, niektórzy w Anglii, Polacy z samej Polski. Większość pewnie jednak nie z Polski, lecz z grona Polaków porozrzucanych po całym świecie.